Witajcie, tutaj ZwyklyGracz12. Tak, mój nick jest tak bardzo autentyczny jak dupa słonia, a domyślacie się, że liczba 12 oznacza mój wiek. No niestety tak nie jest, ja mam 12 lat, chociaż możecie uważać mnie za gimbusa, chociaż nim nie jestem, a mnie to tak dużo obchodzi. No, jestem <laughs> bardzo kreatywną osobą, dlatego zagramy w Happy Wheels. <laughs> Taki suchar z rana. Jest to mój pierwszy materiał, dlatego pewnie nie będzie za dobry, ani pewnie nikomu się nie spodoba. Ja mam ogólnie brzydki ryj, no już pewnie to zauważyliście. I ogólnie no. Ogólnie to zaczniemy grę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak się wam spodoba, to proszę o komentarze. Mam nie aż tak, nie zależy mi aż tak bardzo na łapkach w górę i subskrypcjach, no chociaż trochę subskrypcji by się przydało, przynajmniej bym wiedział, że to lubicie i że robię to dla kogoś. Ale zależy mi bardzo na komentarzach. Tak! Uwielbiam ten moment, kiedy Happy Wheels odmawia posłuszeństwa. Jest godzina ogólnie 23, piątek, czyli jestem bardzo zmęczony, dlatego może to nagrywam, bo odbiło mi. Tak, okej. A więc zaczynamy pierwszy level, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Weźmy jak zwykle naszego ojca. O, zabij syna. Fascynujący. Jestem jednorożcem. <laughs> Zobaczcie na to. Jego... Czemu Jimmy, tak? Jak się nie mylę, ten mały chłopczyk miał na imię. Czemu Jimmy ma topór w tym miejscu? <laughs> Dobra, i jego ojciec ma w hełmie koniec tego toporu, znaczy... Da fuck! <laughs> Znaczy, <laughs> ma drugi koniec toporu w hełmie. To wygląda, jakby jednorożec wbijał się Jimmy'emu w dupę od przodu. Tak, to było mądre. <laughs> Dobra. Bardzo fajny level. To było po prostu fascynujące. Mam nadzieję, że przeżyliście takie same emocje jak ja. Do 5 raz jest. The fuck? Jak ja... A, no patrz. Myślałem, że to jest na pierwszym planie, ale tak nie było. Niestety, wybaczcie, ale Happy Wheels nagrywam bez dźwięku, więc to może tak trochę gównianie bez tych efektów. No ale zobaczymy, jak to będzie. Może wam się jakoś to cudem spodoba, chociaż wątpię.
No ale cóż, pierwszy film, wspominam, nie będę, ogólnie nie jestem graczem jakimś Happy Wheelsa, da fuck. Wybaczcie, że dużo gadam o sobie, ale chcę, żebyście wiedzieli, nie jestem jakimś graczem Happy Wheelsa, że jej, nowy kanał, będzie Happy Wheels 24/7, <laughs> będę sobie oglądać. Właśnie, że nie. Lubię bardzo nowe produkcje gier, czyli będę grać po prostu w najnowsze gierki. Znaczy, oczywiście oryginały, więc na przykład nie będę grać w wszystkie najnowsze Battlefieldy, jeżeli wyjdą czy coś. To, co kupię, w to będę grać przy was, albo to, co już kupiłem, więc... Ogólnie jestem maniakiem Call of Duty, więc pewnie będzie dużo Call of Duty, a ja za dużo gadam, więc jakbym był jakimś, nie wiem czym, Robocopem, który mówi cały czas więc. Jestem w drugim świecie. A teraz jestem w pierwszym świecie. Fascynujące. Jestem na kaktusie. <laughs> To jest kaktus. Tu, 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 tu. Ej, ja wchodzę po górze. Wiecie co? Nie. Nie. Pogo to nie jest dla mnie. Co my tu mamy? Battle... O! Ulubione moje w tym całym Happy Wheelsie to właśnie Battle Run. Czyli jazda po dziwnych butelkach. Jestem po prostu tym mistrzem. Da fuck. Żartowałem z tym mistrzem. O, pff. Koniec. 12 sekund. Yeah. Bijacz. Bijacz, bijacz, bijacz. Tak, pewnie zaraz będzie, że nie krytyk, krytyk. No. W tym jestem debilny. Nagrywam już 5 minut i nagram jeszcze może z kolejne 5. Czemu mój... Da się to odsunąć? Nie. Nie, da. Ej. Czemu mój... Kręgosłup jest na powierzchni? <laughs> I dlaczego? Nie. Dobra, bez komentarza. BMX Sprint. Yeah. Tak więc, jak wspomniałem o sobie, powinienem mieć lepsze oświetlenie co do kamerki. Wiem, że podstawą jest dobre oświetlenie, dlatego moje jest chujowe. <laughs> Robię specjalnie to, <laughs> nie no, żartuję, tak naprawdę nie mam lepszej kamerki. Flip, a miał być flip. No. Okej. Jeszcze raz. Oraz powinienem mieć lepszą kamerkę i lepsze oświetlenie. Tak, ale nie mam żadnej z tych rzeczy. Niestety. No, no, no. O, nie. No, nie. <laughs> <laughs> Ta gra mi się nawet spodobała. Ale i tak z niej nie będę nagrywać, bo jest już za dużo tego na YouTubie. Tak samo jakby ktoś już tu był jakiś fanatyk Minecrafta, to wątpię, żeby coś u mnie było. Może tam od czasu do czasu, ale to... Nie, po prostu nie lubię nagrywać czegoś, co jest po prostu miliardy setek na YouTubie. Chcę po prostu, no nic nowego pewnie nie wniosę na to, ale... No, ale po prostu chcę coś nagrywać, co nie jest aż tak sławne, czyli na przykład Call of Duty, no nie powiedzmy, no bo w końcu jest trochę tych gameplay ogólnie. No ale na pewno jest mniej sławny niż Minecraft. O tym <laughs> możecie przyznać mi rację w tym. Da fuck. Fajną pozycję przybrał? No spoko. Jeszcze 2 minuty tego obrzydliwego nagrania, nie no. Żartuję oczywiście, nie obrzydliwego, znaczy obrzydliwego, tylko że po prostu żartuję z tym, że jeszcze. Tak naprawdę bym sobie z przyjemnością coś nagrał, tylko nie mam po prostu tematów na pierwszy filmik, dlatego nagrywam takie po prostu pokazowe, jak to może wyglądać, jeżeli wam się spodoba, nagram w końcu jakąś normalną grę z normalnym komentarzem, bo teraz gadam o dupie Maryny i ogólnie <laughs> nie na temat. I ogólnie to jest wszystko bez sensu, gram w jakieś Happy Wheels bez dźwięku i Jezu, jeszcze jestem tak spieprzony. Battle Run V1. Oh yeah, gramy. Jak Battle Run, czyli moje ulubione... No nie wierzę. No. Jak może być tak krótki Battle Run? Przecież to chyba każdy przejdzie. Epic Bells. Epic Bell. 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 Epicka piłka. Tan, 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 tan. I tak nie wejdzie, i tak nie wejdzie. Bum. Headshot. Tarcza. Szmato. Dobra. <laughs> Już bez tych tekstów. A. Au. Posłuchajcie sobie, bo mam wam coś ważnego do powiedzenia. A więc słuchajcie.
Este burrito es muy bueno, pero necesito salsa verde.
No. Wiecie co, zagramy sobie Pogo Jump i na tym się skończy ten odcinek. O, skocz. Jestem słaby. Ogólnie w tej grze jestem słaby, bo jakoś tak za nią... No, znaczy jest fajna, tylko po prostu tak jakoś nie gram w nałogowo w nią. Nie mam jakiegoś takiego pro elo skilla. Jestem świetny. Da fuck, przecież to jest niemożliwe. <laughs> Jestem memewa. <laughs> Jestem jeżem. Batman, Batman, to ten z kina. Ten, co zabił wszystkich, to będę nim za chwilkę. Jeżeli chcę być Batmanem. Nie utrudniaj mi tego. Gro głupia, nie utrudniaj mi tego. Jestem Batmanem. Teraz będę jakimś użytkownikiem. Jakimś D coś tam. D... K... Chaos. Da fuck, nie znam ich w ogóle. Możecie mnie wyśmiać. Ta, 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 ta. Jeps. Taki chuj. Jeps. Ech, jest. Co? Slenderman, a, Slenderman. Co to ma związanego z Slendermanem? No, co to jest związanego ze Slendermanem? Skoczenie przez takie coś. No, idę sobie dołem, mam was gdzieś. Aha, że nie przejdziesz tędy. Nie tędy droga. Coś w tym stylu. Mniejsza z tym, ale i tak tędy przejdę. Jestem hardcorem. Uświadom to sobie. Jej! I takim akcentem kończymy te nagranie z łamiącą się nogą. Mam nadzieję, że... Znaczy, <laughs> mam nadzieję, to bym musiał mieć duże nadzieję, żeby wam się to spodobało. Ale, jak wspomniałem, nie miałem po prostu o czym mówić z wami, bo po prostu ta gra nie należy do moich ulubionych. Ogólnie jest spoko gierka, tylko nagrałem coś na pokaz, jak to może wyglądać. Ogólnie, żebyście mnie trochę poznali, kim ja jestem. Pewnie pomyślicie, że jestem jakiś niedorozwinięty i ogólnie, że skaczę na pogo jednorożcem, czy coś w tym stylu. No ale to wszystko zależy od was, więc proszę bardzo o dużo komentarzy na temat, czy nagrywać w ogóle coś dalej i co byście chcieli dalej. Ja coś powiem o sobie, że jeszcze powiem, znaczy, <laughs> że lubię bardzo FPS-y, czyli strzelaninki proste, takie, no idziesz na pałę, napieprzasz jak debil przez 6 godzin, koniec gry, na przykład Call of Duty, coś w tym stylu, Battlefield. Właśnie to są moje klimaty, więc jeżeli macie jakieś gry, które są na równym poziomie co one, to proszę podeślijcie mi je, spróbuję się je zakupić w sklepie, <laughs> tak, nie ściągać. I coś nagramy, znaczy nagram, a wy będziecie się ze mnie śmiali, że jestem debilem i jestem brzydki ogólnie i głupi i nieśmieszny w ogóle. No. W ogóle to jest wszystko bez sensu. Po co ja to w ogóle nagrywam? No, ale <laughs> nie wiem, to wszystko zależy od was, więc see you later i jakieś motto? Nie ma dzisiaj żadnego motta, więc elo!